Siema widzowie, z tej strony Kapibiro. Dzisiaj układamy karty 365 Panini. Robię odcinek, widzicie, oto są moje najlepsze karty. No najlepsze nie, ale to jest pierwsza strona. I teraz posortujemy wszystkie karty. Także robię przerwę i będę sortował to. To po przerwie się widzimy. Dobra, siema widzowie, widzimy się po przerwie.
Tego.
I już poukładałem wszystkie, patrzcie.
Tego.
Widzicie, to wszystkie Neymara fans favorite trafiłem.
Tego. Tego.
Teraz układamy. Pierwsza strona Manchester United.
Tego.
Jest coś? Jest.
Tego.
Nie ma nic innego.
Tego. Skład.
Nie ma. Mam takiego kogoś?
Tego. Skład.
Czy nie?
Tego.
Nie ma. Także włożę. O, proszę widzowie, wkładam.
Tego.
O, sorry. O, wkładam.
Tego.
Satisfaction moment.
Dominatora. Tego.
I włożony. Voila.
Tego.
Druga strona. A, to Liechtenstein to nie. Znaczy nie Liechtenstein, sorry.
Tego. Koszulki Barcelony.
Leicester City.
Tego.
Następna to Luft. Następna to nie wiem, Chelsea.
Tego.
Z Chelsea mam kogoś? Tak, mam Sterlinga.
Tego. Tego.
Uwaga, satisfaction moment.
Tego.
Dodaję tu.
Tego. Tego.
Satisfaction, od razu widzicie, że następna strona to ten.
Tego. Tego.
Satisfaction. Od razu widzicie, że następna strona to Bayern.
Tego. Tego.
Sorry widzowie, ale lekki katar.
Tego. Tego. Dominatora.
Manchester City w ogóle mam dominatora Haalanda.
Tego.
I mam jeszcze Gianta, znaczy Haalanda.
Koszulki.
A to następna strona to Liverpool.
Znaczek. Tego.
A z Liverpoola mam Van Dijk'a.
Znaczek.
No, proszę.
Tego. Tego. Tego.
Satisfaction moment.
Tego. Tego. Zaraz będziemy wszystkie widzowie karty układać.
Satisfaction moment. O, Lech Poznań. No, satisfaction moment.
Tego. Czekajcie, widzieliście dobrze tego.
Okej.
Tego. Tego. Tego.
Włożona. Następna to Lech Poznań mam Milicia, która jest powtórka i skład.
Tego. I tego.
Także widzowie, jakbyście chcieli, to piszcie w komentarzach ogólnie.
Nie wiem, czy mam, czekajcie widzowie.
Ale to tylko ci, co są w Tomaszowie.
Czekajcie.
Albo nie, w ogóle nie dam nikomu.
Zapomniałam jednej karty.
Mam jeszcze taką.
Ale możecie wygrać od innego kolegi.
To jest Lewandowski.
On się nazywa Wojtek przez Z.
Więc jak teraz będziemy układać te wszystkie karty.
Dam mu te karty i on zrobi konkurs. Także no, to są powtórki.
Nie pytajcie, ile mnie to kosztowało, ale powiem wam drogo.
Następna strona to
Dobra.
czekajcie.
Kiedyś jeszcze wam pokażę w kolejnym może odcinku, pokażę wam mój cały album.
Nie pamiętam, jak się nazywa ten skład, ale wiem, że mam te karty. Jest kolejna powtórka, też będzie od Wojtka przez Z.
Ja to na razie nie będę układać, że jakby nie będę, jak leci będę układać. Więc pierwszy dominator, jak leci, zaraz wam pokażę.
Dobra, i teraz dwie karty Satisfaction Moment. Wkładanie od razu, następna strona to Ajax.
Leci. Dobra, jak ja ułożę, to widzimy się po cięciu.
Czekajcie. O.
Dobra, cięcie zrobiłem, muszę teraz ułożyć trochę.
Dobra, Satisfaction.
Dać tego, co tego Lewandowskiego na wprost.
Hej, cicho. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, jestem po krótkim cięciu, bo kolega mi trochę przeszkodził, ale dobra. Mamy teraz Ajax i Titan. Titan Timber, sorry widzowie, ale zapomniałem mówić. Teraz Satisfaction Moment kolejne. Tutaj jakby co układam ten. Satisfaction. Czekajcie. O, Satisfaction Moment. O, pyk i Satisfaction. O nie no. Czekajcie, widzowie. O, Satisfaction Moment. Oho, rozwaliłem trochę, ale dobra.
Marchewko.
Cium, wleciał. Barca następna, no to mamy króla piłki, który teraz ma tylko 18 lat i gra. Oczywiście to jest Gavi. I pyk. Tutaj jest, no i znowu to samo muszę kolankiem zebrać. O, teraz będzie łatwiej. Satisfaction. Dobra, następna strona, bo jak widzieliście, już mam... O, to Real, ale z Realu nikogo nie mam. Niestety, Juventus też nikogo nie mam. Sporting FC też nikogo nie mam. Atletico Madryt też nikogo tu nie mam, bo tylko 4 paczki. PSG też nikogo nie mam, ale mogę pokazać wam PSG moje. Luma.pl. Normalnie PSG.
Mam trochę kart. Kolega ma Mbappé Dominatora i w ogóle lewego Gianta. Dobra, ale teraz Inter Mediolan. Mam kogoś? Tak, bramkarza Pana i Dumfriesa. Dumfriesa też będzie można wygrać. Od Wojtek przez Z, a kapitana też tego można wygrać. Dobra. Kam. A, dobra. Z tego Kam to proszę, taka karta. Kto to jest? Game Changer Arana. Jakby co na razie jeszcze nie wiem, czy na pewno od Wojtka przez Z, ale wiem, że będą do wygrania. Dobra, teraz ten taki klub podobny, co ma znaczek do Realu. Od niego jest z tego klubu Game Changer Skov Olsen z Danii. Ogólnie jakbyście pytali się. Nie będę chodziło o Satisfaction Moment. Oj, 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 oj. Proszę, Satisfaction Moment. Boom. Już prawie cała ścianka. A teraz taki klub, to mam też powtórkę Titana, Diaza. Można też... Czekajcie, widzowie. No to widzowie, jeszcze można by było od Wojtek przez Z i od Filip Games, który pokazał już twarz. A Wojtek przez Z nawet nie wiem, <laughs> bo nie wchodzę na niego kanał na razie. Także jakbyście chcieli wygrać karty, to pod szkołę, ale dwójka. No w Tomaszowie oczywiście, lubelskim, nie mazowieckim. W Tomaszowie Lubelskim. Na ulicy Żołnierza Września. Sorry widzowie, że tak zacina mi się, ale no. Mam naprawdę ten katar. Dobra, Dominator Giroud nie mam, ale patrzcie, kogo ostatnio trafiłem. Game Changer Real, Rafael Leao i zwykły Rafael Leao. Dobra. Teraz Dominator Giroud. Sorry widzowie, ale że muszę być ciszej, bo kolega mi ten przeszkodził trochę. Tam jak wcześniej słyszeliście głos, to jest Filip Games.
Dobra widzowie, już trochę ułożyłem.
No, słyszycie.
Zobaczcie.
Dobra.
Już trochę ułożyłem.
Z tego.
No.
Czekajcie.
Zaczekamy widzowie jeszcze trochę.
Czekajcie.
Tak.
Widzowie, o, ja nie mam akurat klubu z Atletico Madryt. To daję.
Gdzie? Jeszcze.
Satisfaction.
Tu.
Satisfaction moment.
Tą. Mamy.
Dobra. Co sprawdziliśmy?
Tą.
To też, to też, to też, to też.
Kiedyś jeszcze na pewno wam pokażę cały album z kartami moimi.
To też.
A mam całkiem, całkiem te karty.
O. Teraz mamy ten klub.
Sorry, widzowie, spadła mi karta. No i co?
I ogólnie mam kartę o tą, która jest powtórką, też będzie można od nich wygrać.
Układamy dalej. Zostało mi jeszcze gdzieś
I Tottenham. Też mam powtórkę Royala.
tyle. Tyle widzowie.
Jak widzieliście, zrobiłem go, trafiłem go na szorcie.
Układamy. Na to.
Także no. Jakby to powiedzieć, został mi Neymar z PSG, fans favorite, bo zapomniałem go dać.
Dobra.
Jak widzieliście, PSG mam totalnie super, bo mam Messiego Magica, którego się wytradowałem.
Układamy, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. W razie czego, widzowie, jakbyście słyszeli inne głosy, to nie moja wina, bo ze mną jeszcze Kapi, zapomniałam ten kanał, Kapibiro i mi się przypomniało.
Kapibiro. Serio widzowie, ale kolega nagrywa i no. Neymar Junior.
Ale mój kolega też nagrywa filmik, który możecie na jego kanał wejść i też będzie.
Link w opisie. Damy oczywiście.
I zachęcam do subskrybowania tego kanału,
Czekajcie widzowie. Proszę, Neymar Junior fans favorite.
bo on jest mega fajny.
Satisfaction moment.
Nagrywamy cały czas filmy, widzowie. Więc to też... Ja to tak często nie...
Sorry widzowie, że koledze, ale no denerwują mnie.
Teraz już się...
I widzowie, tak się prezentuje ogólnie.
Dobra.
To jest, że z World Cupa jest album, ale tak się prezentuje mój cały album.
Teraz wam nie pokazywam takie. To wszystko, to wszystko, to teraz to.
To, to,
Nasze.
to, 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 to,
Dobra.
to.
Myślałam, że ostatnia, ale nie jeszcze.
Liverpool tak wygląda.
7.
Lech Poznań. Oczywiście Legia Warszawa najlepsza. Tylko nie hejtujcie, że Lech lepszy, ale Legia to prawdziwy król.
A.
Prawdziwy król. O, widzicie? A sorry, jeszcze tako. Jeszcze tutaj Lech Poznań był. Bo nie, czego ja go nie dałem tam. To już widzieliście.
Aj, widzowie, nie zobaczyłem.
W sensie tu już nie da, nie?
Ajax. Barcelona. Mam już prawie dwie ścianki.
I ostatnie dwie karty.
Real Madryt. Oczywiście koło Barcy musi być. Juventus. Proszę.
I tyle oto miejsca mi zostało w albumie. Tyle.
Sporting KC. Atletico Madryt. PSG. Tutaj jest jeszcze karta. O. Inter Mediolan. Lakaka oczywiście musi być trafiony. Kam, nie wiem jak dokładnie to się nazywa, ale mówię tak. Ten klub to jest Brugge, klub Brugge. To jest ARP. Taka. Tu jeszcze. Tutaj tako. AC Milan. To tak wygląda. To tak. I tak o potem tam. No i tutaj mój Giancik. Na koniec zostawiłem. Także widzowie, jakbyście chcieli wygrać te powtórki, to piszcie w komentarzach hashtag powtórka. I widzowie, właśnie mówię do Filip Games albo do Wojtek przez Z.
Karty piłkarskie. Otwieram.
I no, widzowie, to my to kończymy pięknym widokiem na rybki moje. I będzie w opisie będzie kanał Filip Games. Subskrybujcie go i mnie też. Zachęcam. I naprawdę, jakbyście chcieli te powtórki, to piszcie hashtag powtórki. I będę pisał do nich, że na przykład o ten chce. No i wezmę ten, napiszę do was pod komentarzem. Dam wam serduszko oczywiście każdemu. Spróbuję co najmniej, bo jak będzie co najmniej 100 komentarzy, to zrobię film, na którym będzie normalnie może live nawet, ale nie wiem jeszcze.
Układam karty w albumie. Układam karty piłkarskie w albumie.
Albo prawdziwe życie, tylko muszę maskę wziąć. IRL, oczywiście piłka nożna. To jakby widzowie kończymy.